Na żywo.
Jeśli ktoś jest, to proszę. No, teraz sprawdzamy, czy wszystko nas słychać i tak dalej. Może trzeba zrobić tak, żebyś dalej.
Jesteśmy na żywo.
O, jest, jesteśmy na żywo. Trzeba zrobić tak, żebyś dalej.
Jesteśmy na żywo.
O, jest, jesteśmy na żywo.
Dobra, witamy wszystkich Państwa tutaj serdecznie. Będziemy mieli taki podgląd, dobra.
Dobra.
O, witam, Timmy Bombek.
Siema, siema.
Za chwilę się tego. Czy jest nas dobrze? Nie, dobrze jest nas słychać, dobra.
No dobrze.
Więc
Ja tu patrzę na czat.
no dobra. Ja też tu mam czat. Już za chwilę konkurs. Za... O mój Boże, za 19 minut.
No.
Nie, mniej niż 19. Za 14 minut pierwszy film z konkursu. Więc no już się nie możemy doczekać. I czekamy na następne osoby. Bo nie mamy w sumie.
Co możemy zrobić, jak chcesz? Co możemy zrobić, jak chcesz?
Timmy Bombek daje nam jakieś, nie wiem...
Wyzwanie, bo jesteśmy ten w lesie.
Tylko coś tego, żeby nie pokazywać twarzy, jesteśmy w lesie pośrodku niczego. Tylko gałęzi.
Tak, no. Dawaj, dawaj Timmy. Widzimy. A nie, bo on wyszedł, bo ja jestem tylko.
Mhm.
<laughs> Aha, okej.
Nie no, jest. Tylko ciekawe, czy jest opóźnienie.
Powiedział coś?
Nie, czekaj.
A może ten? A może ja wyjdę i sprawdzisz, czy są osoby, okej? Nie ma? To wyjść czy nie? No.
Dobra, to trzeba czekać chyba.
No, trzeba czekać.
Muszą być dwie osoby, żeby ktoś jakby był, bo to jesteś na podglądzie.
No.
Za ile konkurs? Za 13 minut.